Artur Czekajski. Na przekór. Wychodzenie na prostą. Ekstremalny maraton. Tam na mecie nikt laurów nie wręczy ci za to. Siódme poty wylewasz, rzeczywistość zaklinasz, a ta ulga, gdy w końcu własnych celów dopinasz. Ktoś życzliwy w łyżce wody utopi twój zapal, byś dochodząc do czegoś niczym pies się zasapał. Determinacją niesiony brniesz do przodu pomału, bo przeszkoda nie jest w stanie stracić cię z piedestalu. Chcesz być lepszą wersją siebie, obierz jeden kierunek, włóż na plecy osobistych doświadczeń ekwipunek, chociaż skrzydła ci podetną, stawiać będą szlabany. Udowodnij, że potrafisz być nieprzejednany.